Tak, witam w drugiej części. Głowicę mamy już wyjętą. Teraz się to tu moczy, żeby się trochę nagar odmoczył z tych pierścieni na takim tu muchozolu do tłoków. Ale tu coś wymyślimy, jakąś inną miksturę, coś na bazo-, na bazie acetonu, może trochę nitra, trochę ekstrakcyjnej, aż się to odmoczy. Ale przyczyna, że nie działało to na trzech cylindrach, że akurat ten nie działał, akurat w środku nic nie ma, jest problem właśnie z tym tu zaworem. Właśnie tu go widać. Ubytek tego zaworu, to gdzieś się odłamało, trochę porządziło i pewnie gdzieś się udało dalej do kanału. I to jest właśnie powód wypadania tych zapłonów w tym, w tym silniku. No, to by było na tyle. Aha, jeszcze ten. Yy, kolektory wydechowy było trzeba odkręcić. Ten przedni ssący było trzeba zrzucić, żeby to szło wyjąć. Resztę wydechu, jak widać, tam zostało. Także to by było na tyle.